Kochani, a teraz będzie polecajka ode mnie, która bardzo mi pomaga, ponieważ mam bardzo wrażliwą skórę głowy i mam problem ogólnie z szamponami, więc długi czas stosowałam ten szampon, ale jakiś rok temu oni chyba zmienili skład i mam całą butlę, ale nie mogę go używać, bo po prostu strasznie mnie swędzi głowa. I byłam u trychologa i właśnie, to znaczy nie, nawet byłam u pani dermatolog, trycholog i właśnie ona poleciła mi szampon. Niestety on sprzedaje się tylko w pojemności 100 ml, ale to jest świetny szampon, to już moja trzecia buteleczka, która naprawdę mi pomaga i po prostu nie swędzi mnie skóra głowy i po prostu nie piecze, nie robią mi się takie ranki, więc naprawdę, o, właśnie kończy mi się kolejna buteleczka i kupiłam nowy, także polecam. Jest świetny. Dajcie znać, kto też ma taki problem ze skórą głowy jak ja.